Dzisiaj siódemka. Okej. Co robisz, gdy masz gorszy dzień? Co pomaga Ci go przetrwać? Na pewno takiego dnia staram się spowolnić, robić takie niezbędne minimum, dużo odpoczywać, ale lubię się też nad tym zatrzymać, tak? Lubię się skontaktować ze sobą i poczuć, co dokładnie czuję, tak? Jakie emocje do mnie przyszły, o czym teraz myślę, co jest dla mnie ważne, jaka to informacja, tak? Bo zawsze sobie myślę, że te gorsze dni sprowadzają mnie do jakiejś informacji, której być może wcześniej nie odczytałam, więc tak się zatrzymuję nad taką refleksją, ale też czasami biorę sobie kąpiel, czasami słucham muzyki. Słuchajcie, robię tak, że nakładam sobie słuchawki, włączam jakąś muzykę taką bardzo pobudzającą, taką energetyczną, na full i tańczę. Naprawdę. I ja nie wiem, jak to wygląda z boku. I właściwie mnie to nie obchodzi, tak na dobrą sprawę, ale w ogóle nie hamuję swojego ciała. Po prostu poruszam się tak, jak potrzebuję, tak, jak czuję. A czasami po prostu siedzę też, nie? I słucham jakiejś muzyki i czuję, jak przez moje ciało przechodzi taki dreszczyk, nie? Czyli czuję, że gdzieś tam te emocje się we mnie układają i to napięcie też się reguluje. Czasami idę na spacer, czasami potrzebuję z kimś pogadać, czasami potrzebuję wyrzucić to z siebie, tak? Z kimś się podzielić. Czasami potrzebuję się przytulić, czasami potrzebuję po prostu się okryć kocem, wziąć jakiś kubek ciepłej herbaty i po prostu posiedzieć wieczorem sama, tak? Bez męża, bez dzieci i pobyć trochę sama ze sobą. Także różne rzeczy, nie? Zawsze gdzieś tam patrzę i słucham tego, co się pojawia we mnie i z tym gdzieś tam na kanwie tego podejmuję decyzję, co zrobić w takiej sytuacji i co by było najlepsze na dany moment. Ale zawsze jest to w zgodzie ze mną. To jest dla mnie najważniejsze.